Raz pewien kamień z wysokiego zamku zbudził się wypoczęty o bladym poranku. Spojrzał z góry na miasto, uśmiechnął się i zasnął, bo Lwów kochał lat osiemset bez przestanku. Raz jeden z lwów spod ratusza zapragnął się troszkę poruszać, bo zachwycił się majem, więc pojechał tramwajem i przez park stryjski gnał, hulaj dusza. Poeta Zbierzchowski w Atlasie przesiadywał ile tylko da się. Miły wieczorek z soboty na wtorek, tak umiał wieszcz ów zapomnieć o czasie. Kto bywał w Atlasie, ten wiedział, co znaczy iść do pana Edzia. Bo pan Edzio Tarlerski, gospodarz, raz zatrudnił babcię klozetową i opłaty za siusianie zapowiedział. Raz klient w Atlasie nie wiedział, że trzeba uważać na śledzia. Gdy dotarł o piątej do porcji dziesiątej, to na tej pierwszej już siedział. W Zalewskiego cukierni pewien Władek kupił ciastko największe z czekoladą. Było bowiem przyjęte iść do panny z prezentem, a Maniusi taki bardzo odpowiadał. Artysta z Bohemy we Lwowie śniadania je u Tyliczkowej. Choć lista dań raczej krótka, parówki z chrzanem i wódka, to z rana to dobrze mu robi. Pan Baczewski, fabrykant z Lwowa, najpyszniejszą wódkę produkował. Mogę ci powiedzieć tyle, choćbyś wypił nie wiem ile, ani trochę nie bolała po niej głowa.
W lwowskim radiu audycje nadawali. Szczepcia z Tońciem na wesołej lwowskiej fali. Bo my dwaj, oba cwaj, te takich nie ma cały kraj. Razem z nimi tak wszyscy śpiewali. Pewna handlarka na lwowskim straganie krzyczała raz głośno: panowie i pani, tylko u mnie lepszy niż kiełbasa albo karmenadyl u Atlasa, precli, pyszni, świeżutki i tani. Pan Mickiewicz z pomnika na placu myśli sobie: po co to i na co? Fajno było tak jak było, tramwajami się jeździło, a dziś auta robią tyle hałasu. Jojne Szprecher, znany bogacz ze Lwowa, na sześć pięter drapacz chmur wybudował. Choć miał kasę, majątki i złoto, jadał biednie i chodził piechotą, by nie zjadła go izba skarbowa. Pokłóciły się dwa lwowskie baciary, bo Kaziutek ubrał buty nie do pary. Ty narobił mi wstydu, durnowaty pomidor, miast na deptak, tak sy idź do swojej starej. Elegancik z Pohulanki na łyczaku wszedł do Hanki. Baciarów nie było, nie dostał więc w ryło, choć strachu miał pełne barchanki. Stary inspicjent z lwowskiej opery miał ze wszech miar nienaganne maniery. Grzecznie pukał do drzwi garderoby i tak mówił do każdej osoby: won na scenę do jasnej cholery! Dama, co kiedyś przybyła do Lwowa, chciała u Żorża się zakwaterować. Lecz jej piesek francuski jadał tylko kaktuski, a tych kucharz nie umiał gotować. Z zajezdni na Gródeckiej stary tramwaj ruszył. Jadąc przez swoje miasto, aż się z dumy napuszył. Dzwoni dzwonkiem z ochotą, nagle patrzy, to co tu? To gdzieś motorniczy mi się zawieruszył.